Po basenie, hali sportowej i saunarium czas na kolejne atrakcje dostępne dla wszystkich odwiedzających Aqua Zdrój. Oferta kompleksu została uzupełniona o siłownię, salę fitness i korty do squasha. Opóźnienie otwarcia nowej części sportowej obiektu wynikało z dłuższego czasu oczekiwania na wyposażenie. Było jednak na co czekać, ponieważ sprzęt na siłowni należy do najnowocześniejszych.
Nasza siłownia wyposażona jest w najwyższej klasy sprzęt do treningów aerobowych i treningów siłowych. Trenować tutaj będą zarówno osoby początkujące, jak i osoby, które już trenują zawodowo. Na naszym obiekcie będą znajdować się bieżnie. Będzie to najnowszy model, który do tej pory w Europie nie ma. Będziemy pierwszą siłownią, która będzie wyposażona. Będą to specjalne bieżnie, na których będzie można poza tym, że dopasow- będą dopasowały program treningowy do tętna naszego klienta, będzie można zapisywać swoje wyniki na różnych nośnikach, na przykład pendrive'ie i odczytywać je, co ułatwi na przykład trenerom personalnym prowadzenie takich osób.
Obok siłowni znajduje się sala do ćwiczeń fitness, z której roztacza się widok na część basenową kompleksu.
Jak widać w tym momencie takie zajęcia typu indoor cycling pod okiem wykwalifikowanego instruktora na najnowszego typu rowerach marki Schwinn. Oprócz tego mamy bardzo bogatą ofertę e, zajęć fitness, począwszy od zajęć choreograficzno-tanecznych, takich jak zumba, fat burning e, czy step, poprzez zajęcia wzmacniające, modelujące, jak body shape, e, total body condition e, oraz zajęcia mentalno-wyciszające, takie jak stretching, e, elementy jogi.
Kolejnym nowym elementem są dwa wysokiej klasy boiska do squasha, coraz popularniejszego sportu w Wałbrzychu. Boiska te spełniają najwyższe standardy i pozwalają na rozgrywanie meczów rangi międzynarodowej.
Jeżeli chodzi o dzieci, to będą organizowane zajęcia pod okiem trenerów w grupach kilkuosobowych. Natomiast jeżeli chodzi o same zajęcia dla dorosłych, to będą to już spotkania albo indywidualne, albo też w grupach.
Aby zachęcić młodzież i dorosłych do spróbowania swoich sił w tym sporcie, w czasie trwania Dni Wałbrzycha siódmego i ósmego września odbędą się dni otwarte squasha.
Bezpłatnie, za darmo każdy będzie mógł przyjść, e, spróbować gry w squasha. Zaprosiliśmy specjalnie na tę okoliczność wicemistrzyni Polski i mistrzynię drużynową Magdę Kamińską, która będzie pokazywała naszym mieszkańcom, jak rozpocząć swoją przygodę ze squashem. Mamy także ofertę przygotowaną dla najmłodszych, jak i dla nieco starszych, dla tych początkujących, a także tych, którzy już grają, są zaawansowanymi graczami. Ich również zapraszamy, bo mamy niespodziankę także i dla tych graczy przygotowaną. Nie trzeba posiadać własnego sprzętu, tutaj na miejscu jest sprzęt do wypożyczenia. Trzeba tylko pamiętać o tym, by wziąć obuwie sportowe odpowiednie na korty do squasha, czyli obuwie halowe.
Przy okazji zaprezentowane zostały specjalne karty zniżkowe dla różnych grup wałbrzyszan i nie tylko. Na dodatkowe ulgi mogą liczyć na przykład kuracjusze przybywający w uzdrowisku Szczawno-Jedlina, rodziny posiadające ponad trójkę dzieci, osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia czy byli górnicy. Pozostali klienci mogą zakupić specjalne karty z możliwością przedpłaty, oferujące różne zniżki w zależności od wysokości zdeponowanej na nich kwoty.
Wspomniane tu atrakcje dostępne będą dla wszystkich już od czwartku. Szczegółowy cennik znaleźć można na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.